Zapewne, kochani, pamiętacie moją niezbyt pochlebną recenzję bestsellerowego, kontrowersyjnego tatuażysty z Auschwitz, którego nie polecam. A dzisiaj przyszedł czas na kontynuację tej powieści właśnie, która już kilka miesięcy temu za granicą też wywołała kontrowersje i wzbudziła pytania. Hej, hej, moi drodzy, w ten zimowy, styczniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. W moich rękach Podróż Cilki Heather Morris, kontynuacja tatuażysty z Auschwitz. Pytaliście mnie niejednokrotnie w ostatnich dniach, dlaczego zabieram się za kolejną książkę tej autorki, a ja tutaj powtórzę to, co powtarzam zawsze w takich przypadkach, to znaczy ja zawsze daję drugą szansę zarówno książce, jak i daję drugą szansę autorowi. Ja w tym wypadku mam czyste sumienie, no i nie rzucam opinii w ciemno. No to jak jest z tą Cilką, co? No jest, słuchajcie, tak, że Heather Morris znów wzbudza kontrowersje, no i znów popełnia te same błędy. Ja nawet nie wiem, czy ona jest tego świadoma. A zapowiadało się, słuchajcie, nawet dobrze, dlatego że Heather Morris rozpoczyna tę książkę oświadczeniem, a mianowicie, że jest to powieść, że jest to dzieło fikcyjne. Wydaje się, że zrozumiała, co ostatnim razem poszło nie tak. Zaznacza, że chociaż Podróż Cilki jest oparta o prawdziwe wydarzenia i o reportaże, to jednak jest to fikcja literacka. Zaznacza tutaj, że o Cilce Klein dowiedziała się właśnie od Lale Sokołowa, którego znamy jako tytułowego tatuażystę z Auschwitz, i zaznacza, że jest to postać jak najbardziej prawdziwa, poświęciła jej miesiące badań, ale to jest fikcja. Więc niby jest to fikcja, ale od razu widać, że nie do końca Heather Morris ją tak traktuje. No i tutaj popełniła podstawowy błąd. Ale zacznijmy od początku. Cecylia Klein, zwana Cilką, to młodziutka szesnastoletnia dziewczyna, bohaterka tatuażysty z Auschwitz również, o której wspominał Lale Sokołow. Dziewczyna, która trafia do obozu koncentracyjnego, niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau i tam próbuje przetrwać za wszelką cenę. Według wspomnień Lale Sokołowa, Cilka została w obozie zmuszona do prostytuowania się, do oddawania swojego ciała jednemu z komendantów obozu, nazistowskiemu komendantowi obozu, i tym samym jej pozycja w obozie wzrosła i miała włączące się z tym przywileje. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, po wyzwoleniu obozu przez Armię Czerwoną, Cilka zostaje oskarżona o kolaborację z nazistami i tym samym wraz z grupką innych kobiet zostaje zesłana na piętnaście lat sowieckiego łagru w głąb Syberii. Z obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau trafia najpierw do więzienia w Krakowie, a potem zostaje przewieziona do łagru Workuta na Syberii, który jest uznawany za jeden z najokrutniejszych i najpotworniejszych łagrów. To właśnie tam Cilka raz jeszcze próbuje przetrwać za wszelką cenę.
Powiem Wam tak, Heather Morris znów popełnia te same błędy. Ona podbiera cudze dzieje, podbiera cudze wspomnienia i przerabia je pod własne widzimisię, koloryzując nie tyle samą historię, co dzieje ludzi, którzy naprawdę istnieli, i robi to w taki sposób, który po prostu nie przystoi. Jednym z zarzutów, które pojawiły się przy tatuażyście z Auschwitz, był zarzut dotyczący właśnie postaci Cilki Klein w relacji Lale Sokołowa, w którym ta dziewczyna rzekomo miała romans z jednym z komendantów nazistowskiego obozu, co Centrum Badań Muzeum Auschwitz uznało za całkowicie nierealne. I ten sam zarzut powraca raz jeszcze w Podróży Cilki. Pasierb Cecylii Klein w oficjalnym piśmie skierowanym do amerykańskiego wydawcy Heather Morris zaznacza bardzo wyraźnie, że historia opowiedziana przez tę pisarkę nijak ma się do prawdziwych dziejów i do prawdziwych przeżyć jego macochy Cecylii Klein właśnie. Co więcej, ta książka według pasierba Cecylii Klein obraża po prostu pamięć o niej. Zaprzecza w tym piśmie, jakoby Cecylia Klein miała rzekomy romans z komendantem nazistowskiego obozu. Co więcej, zaprzecza również pogłoskom, jakoby Cilka przetrwała łagry tylko dzięki temu, że przemycała leki i tak naprawdę okradała tamten lazaret. Co Heather Morris opisuje w tej książce ze szczegółami. Jak się domyślacie, publikacji powieści nie wstrzymano, co więcej, wydawca Heather Morris zaznaczył, że jest to fikcja literacka, jest to zaznaczone na wstępie. Co więcej, sama Heather Morris nie pretenduje do roli historyczki. Niby tak, wszystko jest tutaj jasne, ale jednocześnie Heather Morris w posłowiu do tej książki bardzo wyraźnie utożsamia swoją bohaterkę, fikcyjną bohaterkę z prawdziwą postacią historyczną. Utożsamia tym samym swój fikcyjny wymysł z prawdą. Więc koło znów się zamyka i czytelnik może się poczuć skonsternowany, bo z jednej strony miała to być fikcja literacka, ale wydarzenia są prawdziwe, no to jak to jest naprawdę? Widać, że ktoś tutaj bardzo celowo gra w grę, która ma na celu pokazanie, że jednak to nie do końca jest fikcja literacka, jednak jakieś wydarzenia są tutaj prawdziwe. Ja tylko tutaj od siebie dodam, że opis sowieckiego łagru i warunków tam panujących znów po raz kolejny jest niekompletny, tak samo jak niekompletny był obraz niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Znany historyk Norman Davies, z pewnością kojarzycie to nazwisko, w swoich pracach przywraca pamięć o łagrze Workuty, w którym przebywała Cecylia Klein. Łagrze, który do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku był uznawany za jedno z najpotworniejszych miejsc ludzkiego cierpienia i za jeden z najokrutniejszych sowieckich łagrów w tym systemie. Warunki tam panujące były absolutnie nieludzkie, więc naprawdę z trudem można uwierzyć w to, co opisuje tutaj Heather Morris w Podróży Cilki. Norman Davies też bardzo wyraźnie zaznacza, Że do dzisiaj nie wiadomo, ile osób w Workutach straciło swoje życie. Jeżeli miałabym jednak pochwalić za coś Podróż Cilki, to byłaby to z pewnością ta kobieca strona wojny. Ona jest tutaj przesłodzona, ona jest oczywiście koloryzowana, ale wciąż pozostaje bezwzględnie okrutna. No dobra, ale co z tego, skoro całość nie ma żadnego podparcia faktologicznego? Takim opisom, jakkolwiek byłyby okrutne, nie można po prostu ufać. Czy można tak uczyć się na własnych błędach, by nic z tej nauki nie wynieść? No ewidentnie można i Heather Morris jest tego bardzo dobrym przykładem. Tym bardziej, jeśli celem nie jest tutaj wcale nauka, ale powtórzenie wielkiego kasowego sukcesu. Najpierw dostaliśmy pełnego rozbieżności tatuażystę z Auschwitz, teraz do naszych rąk trafia pozbawiona autentyzmu Podróż Cilki, która jednocześnie według pasierba samej bohaterki obraża pamięć o niej. Czy polecam? Możecie się domyślać, że no niekoniecznie. Jeśli, słuchajcie, nie ciągnie Was jakoś specjalnie do tej powieści, to jej po prostu nie czytajcie. Natomiast jeśli poszukujecie, słuchajcie, prawdy o łagrowej rzeczywistości tamtych czasów, to sięgnijcie lepiej po Archipelag Gułag Aleksandra Sołżenicyna. Jak sami widzicie, no nic się tutaj nie zmieniło. Podróż Cilki powtarza błędy tatuażysty z Auschwitz. Dałam drugą szansę Heather Morris i chyba sobie już kolejną odpuszczę. To po prostu nie ma za bardzo sensu. Jeżeli chcielibyście poczytać więcej właśnie o podróży Cilki, zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście i nie mieliście okazji obejrzeć mojej opinii o tatuażyście z Auschwitz, którego nie polecam, to zapraszam Was tutaj. Dowiecie się nieco więcej o tej powieści właśnie. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie i zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!